Siemanko kochani, maszyna odpalona, już troszeczkę rozgrzana. Teraz będziemy, będziemy próbować jechać tak sobie powoli, na spokojnie. Jeszcze muszę tylko rękawiczki założyć. Gdzieś tu je mam. Zakładam, zakładam. Takie zwykłe. Zwykłe, cieplutkie. Bo dzisiaj jest zimno. Zobaczymy. Zobaczymy, czy coś tu się nagra. Akurat pociąg jedzie. Nie wiem, chciałbym sobie gdzieś tutaj dzisiaj pojechać troszeczkę w plener. Nie jakoś tak specjalnie daleko, bo tak szczerze mówiąc to dzisiaj, e, dzisiaj próbuję e, mój mikrofon, który został zakupiony już tam no dosyć dawno, dosyć dawno temu, bo chyba z cztery pięć miesięcy temu. No ale nie było okazji go wypróbować, bo jak wiecie, miałem tu różne, różne przygody. Niektóre były w lesie, prawda? Maszyna troszeczkę jeszcze zimna chyba. Maszyna jeszcze troszeczkę nie ciągnie, jeszcze troszeczkę chyba się musi rozgrzać. No, zobaczymy za chwilę. Przypomnę wam, że jedziemy sobie z łańcuchem na kołach, na kole. Z łańcuchem na kole tylnym. Także na tył ta przyczepność jest spoko. Przód mamy sobie tutaj standardową kostkę. No, ale się trzyma. Coś tutaj dodaję mu gazu, tak troszeczkę się troszeczkę się muli.
O, a tu jest góra, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, ale jest spora, tam jest cmentarzyk. Na cmentarzyku też leżą moi, moi bliscy, prawda? Wiesz co, odpoczynek racz im dać, panie? No a my sobie nie wiem, czy tu zjeżdżać. Zjedziemy sobie z tej góry. Na spokojnie. Zjechać to zjedziemy na pewno. Tylko nie wiem, czy podjedziemy. Wiadomo, na dół to się zawsze da. Na dół zjechać nie problem. Najwyżej się wypierdzielić można. Gorzej podjechać. Trzeba po skosie, bo na prosto, na prosto nie da rady. A? Złapię jakieś korzenie, to pójdzie. Idę. Podjechaliśmy. Po skosie, nie po prostej, bo wiadomo, bez, bez rozpędu. No i w tym śniegu to, to też tak się nie chce dać. Ale się dało. Po skosie też dobrze. Jakby była tragedia, żeby trzeba podjechać pod taką górę koniecznie na mus. Bo wiadomo, w drugą stronę się nie da albo coś. No to lepiej podjechać po skosie niż wcale, nie? Chyba trochę racji mam. Jedziemy sobie tutaj. Na spokojnie. Żeby nie niszczyć pola gospodarzowi. Bo co ma później marudzić, prawda? To tak często bywa, że... Tak często bywa, że marudzą.
Marudzą, narzekają, że kurde ktoś sobie motorem przejedzie. Przejedzie sobie motorem po polu. Wiadomo, nic tam się nie stanie. No bo co, ciągnikami jeżdżą, orają i wszystko jest ok, a jak motorem przejedziesz, to zaraz kurde po policję dzwonią gospodarze. Dzwonią po policję, później się trzeba tłumaczyć. A to taki gospodarz cwaniaczek od tego pola wam powiem. O, trochę mnie to zarzuciło. Taki gospodarz cwaniaczek to już kilka razy na mnie policja wzywał, to już wiedzą, gdzie jechać, kurde. To teraz jak sąsiedzi, dzisiaj jest środek, środek dnia, może nie no. Ale jest taki dzień, bo, bo jest niedziela, prawda, że każdy, każdy sobie chodzi, spaceruje. Jak zobaczą, że to mój motor, no to potem wszyscy mu donoszą. Bo się gospodarz podpytuje, kto to jechał, nie? Takie historie. Jadę sobie nie za szybko, bo nie mam okularów. Zapomniałem wam powiedzieć, że nie zakładam okularów. Nie zakładam okularów, bo od tych moich się gumka urwała, nie zdążyłem jeszcze tego zrobić. Mógłbym sobie założyć takie zwykłe, zwykłe letnie. No ale co? Jakoś nie pomyślałem i nie poszukałem. A tu ktoś sobie idzie. Tu po lewej mieszka ziomek. Ale ziomek. Ziomek imprezowy. Siemano. Ziomek imprezowy. Po sobocie? Po sobocie? Jak to po sobocie? Na pewno śpi. <laughs> Na pewno śpi. Nie ma co tam do niego wjeżdżać. O, tu trochę asfaltu czarnego. Z tymi łańcuchami to się nie ma co śpieszyć po asfalcie. Ogólnie nie ma co się śpieszyć, bo już kurde oczy mi zamarzają. Z nosa leci. Trzeba by to jakoś jakoś smarknąć. Inteligentnie. Zdejmę rękawiczkę.
Ach, udało się. Udało się. Ciekawe, czy, czy mikrofon nie jest usmarkany. Oj, zaraz się wypierdzielę, coś czuję. Bo to tego... Kurde, łokciem się źle kieruje, wam powiem. Trzeba stanąć. Trochę, żebym posmarkał. To trzeba rękawiczki założyć, nie? <laughs> Aj, koledzy, co to jest za jazda rekreacyjna? No kto jest w temacie, ten na pewno wie, że jadę sobie starym iżem. Starym iżem, troszeczkę, troszeczkę przerobionym. No, ale jeździ ładnie. A tu mieszkam w takiej miejscowości, takiej wiosce dosyć turystycznej. Także, także widać, ludzie sobie spacerują, nawet zimą. Każdy coś tam lubi, jeden spaceruje, jeden jeździ.
Tak to jest. Taki mostek, powiem wam, że może dojadę jeszcze. Jadę tutaj, bo tutaj mamy działeczki. Trzy działeczki, no woda, działeczki. Działeczka, działeczka to jest. Działeczka to jest tak delikatnie powiedziane, bo to jest piękna działeczka nad jeziorem. No i taka jest tam do przodu. Na prawo, na lewo. Wszystko działeczka. Jadę sobie zobaczyć. Działeczka. Tutaj przejechaliśmy tą działeczkę, to kiedyś trzymałem parę, parę takich właścicieli. Może kiedyś film, to jakoś dogadać. A tak to jest działeczka. Pojeździmy sobie po działeczce, zobaczcie, to ogromne, no nie jezioro. Tam gdzieś jest trochę. Też spoko.
Teraz tak na ziomku. Daję to. Może taki na zmiany turysta. Aha. Tak jak jest. Może nie, nie, ja to to tędy jest. Ale omijałem. Omijałem tą trawę, trawę. Odcinek cztery. Jary. Zobaczymy sobie tu nad jeziorko. No zobaczcie, jaka miejscówka zajebista. Na piknik, na biwacik, na namiocik. Samochodem można sobie od biedy. Woda w jeziorze. Woda w jeziorze ładna. Można sobie wjechać. Woda w jeziorze ładna. No zobaczcie. To też część zalewa. Nie, nie jest źle, bo nie wyjeżdżam. Może jeszcze wyjedziemy. A, gałęzie nie. Piszczy twarz. Ślepa droga. Ślepa droga, nie ma rady. Trzeba jechać na skróty. Eee. Na skróty też się da, o to chodzi. Jeszcze ta wycieczka. Jeszcze zastanawiam. Się zastanawiam, ile to się nagrało tego tego. Zobaczę, czy to nagrywa. No jest. Nagrywa się niby. A ja tak choinkę złapałem. Jedziemy dalej.
Jadema! Jadema, jadema, jedziemy za jedziema. Oni też mają słuchawki. Także widzicie, no nie takie elektryczne. Padł mikrofon.